Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w Nim, i radujmy się w Nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w Nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci, drodzy rodzice. Rozpoczynamy bardzo ważny moment życia, Najświętszą liturgię, podczas której Jezus zamieszka w waszych sercach w sposób zupełnie nowy, szczególny. I tak ma już być przez całe wasze życie. Dlatego teraz wasi rodzice, którzy was kiedyś przyprowadzili do kościoła, może powiedzieć przynieśli jako małe dzieci do chrztu, teraz włożą na was ręce, pobłogosławią was. Bo to oni zabiegają o to, żebyście wy poznali Jezusa, żebyście byli z Nim w przyjaźni. A wszyscy w tym momencie będziemy w ciszy modlić się i za was, i za rodziców. Boże, ześlij swoje błogosławieństwa na te dzieci, które mają spożywać pierwszy raz ciało i krew Jezusa Chrystusa, Twojego Syna. Wejrzyj na rodziców, dodaj im sił, żeby pomagali tym dzieciom trwać w zjednoczeniu z Jezusem. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Teraz, drogie dzieci, poświęcę Was wodą święconą na pamiątkę Waszego chrztu. Właśnie od chrztu się wszystko zaczęło i o tym chrzcie trzeba pamiętać całe życie. Niech Was Bóg ochrania, niech Wam da dzisiaj łaskę modlitwy, żeby nic Was nie rozpraszało, żeby Wasze serca były całe dla Jezusa, Wasza uwaga cała skupiona na Jezusie.
Com przyrzekł Bogu przy chrzcie raz, dotrzymać pragnę szczerze. Kościoła słuchać w każdy czas, i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim żyć umierać pragnę.
Dziś mamy wspaniały dzień. Śpiewajmy teraz. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Cieszmy się w nim, radujmy i świętujmy miłość Boga, który chce mieszkać w naszych sercach.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. O Panie, Tyś moim pasterzem, tak dobrym, że nic mi nie braknie. Do źródeł wód żywych mnie wiedziesz, prostymi ścieżkami prowadzisz. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego. Pasterzem moim jest Pan i nie brak mi niczego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam raz jeszcze wszystkich zgromadzonych i zapraszam Was do wspólnej modlitwy, do dziękczynienia Panu Bogu, do uwielbienia Jego miłości, bo On jest dla nas tak dobry, że mimo, że jesteśmy ludźmi grzesznymi i błądzącymi, to On nie brzydzi się nami, tylko chce mieszkać w naszych sercach. Uświęca je przez przebaczenie grzechów, obmywa we krwi Chrystusowej, żeby nasze serca mogły być świątyniami Boga, żebyśmy mogli żyć w radości i w pokoju, święcie, godnie, zdążając do pełni szczęścia w niebie. To jest wielka rzecz. Pomyślmy sobie o tym wszyscy i składajmy dzisiaj Bogu dziękczynienie całym sercem za Jego miłość do nas.